No i teraz dla odmiany mały, prawie ululany. Tu mamy pole, gdzie było głęboszowane wiosną, w marcu bodajże. Trochę za późno, no ale tak to wyszło. Dwa siewniki dookoła Lipex, a w środku jest kalo. Czyli można powiedzieć tam o, policzyć sobie dwanaście rządków. To chyba nawet inna wiecha jest, takie widzicie? Chyba tu jest to przecięcie. I później to wszystko jest kalo w środku. No i tu jest T P H osiem. Ta kukurydza tutaj, jak można powiedzieć, najbardziej się męczyła. Tam jest siedem siedem. Też żałuję, że tam siarki już mi nie wystarczyło, ale jakoś sobie poradziła. No i pod lasem P H osiem. Tam też poszła siarka, nie poszło nic N P K, to wam już wielokrotnie wspominałem. Tutaj również zero N P K, zero polidapów podsiewacz. Zmusiliśmy ją do walki. No i można powiedzieć, że nie jest idealnie, ale mm, powalczyła, powalczyła. Może nie urosła wybitnie wysoka, powinna być wyższa, bo tu mamy P H siedem dwa albo coś między sześć osiem a siedem dwa, z tego co pamiętam. Stanowisko po rzepaku, dwieście pięćdziesiąt litrów chyba R S M, albo dwieście siedemdziesiąt, ale chyba dwieście pięćdziesiąt. Mm, tutaj na górce było dwieście pięćdziesiąt jak nigdy dane. Na dole dwieście siedemdziesiąt. Takie było nawożenie azotowe. I na tym był koniec. Także to jest sama odmiana S Y Kalo na innym stanowisku. Tu było stanowisko po czym? Jak dobrze pamiętam, to był owies. Chyba tak. Po owsie. Bo był groch, był rzepak. Wiem, że tu raz był groch. Potem był chyba rzepak po grochu, jak dobrze pamiętam. I później po rzepaku tu był zasiany owies. Tak, nie było sianej pszenicy. I po owsie przyszła kukurydza, to jeszcze były te poplony. Także <clears throat> tu dwukrotnie mulczowałem krzaki.
Jako tako. Tylko z tą trawą to już wiem właśnie, że ta trawa, o tak jest tutaj na miedzy. Ta taka trawa, to prawie że liści nie ma. To właśnie na, ona jest odporna na nikosulfuron, chociaż to kukurydza była pięć lat temu. Także raz, raz pięć lat temu. Także odporności tutaj jakieś nie powinno być na te środki, a jednak jest odporna. No, tak to wygląda. Na dole lipek trwało dwieście siedemdziesiąt. Tak trochę nieszczęśliwie, bo do wjazdu, a w środku V O dwieście trzydzieści. No, ale tak jakoś się zdarzyło. Z jednej strony to będzie porównanie, tak? V O dwieście siedemdziesiąt, V S V dwieście trzydzieści, załóżmy. No i tu mamy tą tak samo piątą klasę. No ona w miarę w tym roku te kukurydze naprawdę pomimo tego ciężkiego wystartu jakoś urosły. Także nie jest źle, to naprawdę bez grama fosforu. Czyli tak jak mówiłem, fosfor zablokowany, dlatego poszło, poszedł głębosz, poszła siarka, żeby zakwasić tą ziemię. No i żeby tutaj po prostu ten po przerwaniu głębszej warstwy ziemi, ta kukurydza też poszła głębiej z, z korzeniem, a przez to, że nie miała w ogóle żadnego papu pod sobą kompletnie, oprócz tego azotu, który był zastosowany na fazę chyba trzeciego czy czwartego liścia, maksymalnie piątego, bo tak było różno, od trzech do pięciu liści wtedy było bodajże, jak pamiętam. No to ona po prostu teraz, gdy jej brakuje wody, jeszcze dzięki temu jakoś sobie zipie, bo gdyby, podejrzewam, było zastosowane bardzo bogate nawożenie potasowe z wiosny i fosforowe w podsiewacz, załóżmy dwieście kilo czy sto pięćdziesiąt, tak niektórzy dają sto pięćdziesiąt, dwieście. Ja tutaj nie dałem nic. Na innych działkach po sześćdziesiąt kilogramów, dosłownie tyle, ile najmniej udało się wylecieć, to było no coś około sześćdziesięciu wyszło, więcej, nie? Także to tam gdzieś dwadzieścia kilo fosforu w czystym składniku na hektarze. Takie było założenie. No i tu już schnie. Oto piątka, piątka. To naprawdę jest taki dziadowski, ale można by powiedzieć, że Jakaś tam kolba jest. Może nie jest za potężna i zobaczcie. I zaś zmarnowany potencjał, bo V O dwieście siedemdziesiąt mogłoby nabić dużo większą kolbę, załóżmy, ale no jest mniejsza ta kolba. I tu była obsada siedemdziesiąt osiem tysięcy chyba, no jak dobrze pamiętam. No i na górce przydałoby się zasiać jednak te sześćdziesiąt pięć albo sześćdziesiąt. A to trzeba by mieć bardzo precyzyjny siewnik, bardzo precyzyjny powolutku, powolutku, żeby on sobie jeździł. Żebyście nadążał na przykład taką obsadę, albo tak jak niektórzy robią te zmienne mapy obsady i po prostu to wgrywają i jak zamawiasz taką usługę, to on już wszystko wie, gdzie ma zasiać ile, gdzie masz czerwone, gdzie masz takie, gdzie masz tamte. No. Wszedłem do środka na sekundę. Tylko tu przyblokuję sobie Porsche, żebym nie zjechał z górki na dół. Ja sobie tu pozwolę wejść. Tu też były, widzę, że dwie kolby. Także tutaj gdzieś, o, nawet pomimo braku dwóch sztuk, to jest i tak druga kolba odrzucona. To jest naprawdę piątka, piątka. To jest właśnie ta trawa, o której Wam wspominałem. I będziemy z nią walczyć w przyszłym sezonie. Także tak to wygląda. No to było pobojowisko troszkę do siewu ze względu na tą trawę. No ale trudno. Może dlatego też nie wyszło idealnie. No, S Y Kalo również jest wysuszona. Tu taka cieniutka, mówię, bo to jest jeszcze walka. Ale to już jest na dobrej drodze, to już na przyszły sezon też oczywiście a raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będę dawał fosforu, bo skoro ona w pierwszym roku urosła bez fosforu, o zobaczcie, prawie że prawie, ale dlatego, że tutaj nie ma. To jest po prostu, Kalo ma naprawdę bardzo dużą kolbę mimo wszystko. No to jesteśmy już na Kalo na sto procent, bo on ma takie te kolby wielgaśne. Wielgaśne. No i tutaj też nie było obsady. Tu jednak jeszcze część tego jeszcze powypadała z braku zablokowanego tego fosforu, także to jeszcze nie jest idealna obsada, ale to jest piąta klasa i ja bym się tak tym nie przejmował, że tam kilku sztuk brakuje, bo i tak jak widać, mimo braku obok, czyli powinno być troszkę więcej wody, to i tak automatycznie jest to zredukowane. No ale można powiedzieć, kolbę jakieś tam są. Nie są jakieś kurduple. O. Lebioda ledwo to się trzyma. Zobaczcie, kukurydza usycha. Liście zwinięte w tutufrutki. Miało dzisiaj padać, ale oczywiście, że nie pada. Pochlipało. Nie wiem, czy pół litra będzie łącznie. Może. Więcej nie będzie jak pół litra. Zobaczymy, co przyszły tydzień bardziej przyniesie. Także jest tutaj z tą trawą, ale tu będziemy dawać rimsulfuron. Aż się tutaj tej trawy wyzbędziemy w jakiś sposób. I będziemy... No zobaczcie tu, no to jest kolba, nie? Nie ma co mówić, to ten kalo naprawdę ma takie dosyć te kolby pokaźne, bym powiedział. No tam na tej działce innej to yy, wyglądało to bardzo licho. Pamiętacie, tam była powyginana ta kukurydza, to właśnie było wygięte kalo, a tam wyszło jedenaście przecinek siedem tony przy wilgotności od dwudziestu trzech do dwudziestu sześciu procent. Także można powiedzieć, jakby na mokro to ponad dwanaście ton z czwartej, piątej klasy w tamtym sezonie. Krzywdy nie ma. No i w tym też by krzywdy nie było. Hmm, tu są dwie. Zobaczcie, co się stało. Automatycznie jedna koło drugiej. No. I tu są jakieś takie, widać, bardzo lichutkie. Także zmienność, bo za chwilę, za trzydzieści metrów już tam są liście, może nawet nie za trzydzieści, za dwadzieścia, już są liście zielone. Pozdrawiam Was serdecznie.